Jesteśmy w Parku Skaryszewskim. Dopiero przestało lać, a wiadomo, park, deszcz. Było wiele utworów, piosenek o miłości.
Tak i cisza.
Tak, utworów o miłości w deszczu. No, wiadomo, deszczowa piosenka, również Universe śpiewał o Grażynie, która chodziła sama po parku, a facet ją kochał. Moim gościem jest dzisiaj Andrzej Sikorski, no, świetny obrońca Legii, tej wielkiej Legii z lat 80., ale także, co tu dużo mówić, no, człowiek, który poszukuje miłości. Witam cię, Andrzejku, serdecznie.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Andrzej, czy w poszukiwaniu tej miłości zgłosiłeś się do programu Sanatorium Miłości telewizyjnego, czy też może to była potrzeba, nie wiem, przeżycia przygody, czy zaistnienia znów w mediach ogólnopolskich, przypomnienia się w świadomości kibiców?
No coś w tym jest, Piotrze, ponieważ wiesz, ja zawsze byłem jakby, no, związany z, moja praca była związana z emocjami, z, wiesz, adrenaliną, z dużą dozą, wiesz, no takich, wiesz, no bardzo, bardzo wyrazistych wrażeń, wiesz, grać przy 100 tysiącach ludzi, przy 50, czy nawet na Legii przy 30 na starym stadionie. To są rzeczy, które, wiesz, w człowieku gdzieś tam, powiedzmy, no, buzują i wiesz, niezależnie od tego, ile masz lat, zawsze może się zdarzyć, że czegoś takiego brakuje. Właśnie tego, wiesz, tej ekspresji takiej, która...
Czyli co, chciałeś rozpalić ten wewnętrzny płomień?
A mówię, dlaczego nie? Dlaczego w jesieni swojego życia nie mogę zrobić czegoś szalonego, czegoś powiedzmy, no, głupiego?
W cudzysłowie oczywiście.
Tak myślałem na początku, że po co tam idziesz, no, debilu, co ty robisz w ogóle?
Aha.
Na co ci to jest potrzebne? Masz spokojną pracę, fajnie się, wiesz, fajne życie, bez problemów.
Na ulicy kibice się wkłaniają w pas jeszcze do dzisiaj.
No, niektórzy jeszcze pamiętają, ale teraz już mnie bardziej pamiętają z Sanatorium Miłości <laughs> niż z boiska. No i cóż, no zgłosiłem się tam, znaczy inaczej. Moi trenerzy z Escoli, w której pracuję, namówili mnie. Powiem, trenerze, trener to tam sobie poradzi, to jest program dla pana, tam zrobi pan tam show.
Przystojniaczek tego, no. No.
Więc ja mówię, nie, no dajcie spokój. No w końcu wysłali moje CV, wiesz, wypełnili takie ankiety, nagrali filmik ze mną. No i to tak naprawdę to oni to zrobili za mnie. Ja tylko tam, powiedzmy, tylko no, musiałem no, po prostu do tego parę zdań napisać i ten film nagrać, powiedzieć w tym filmie o sobie. Więc no tak to się stało. Byłem przekonany, że wiesz, że no wiesz, tam zawsze jakieś kilka tysięcy ludzi się zgłasza, to gdzie ja?
No ale wiesz, no, znany piłkarz
Ale wiesz, chodzi o to, no i to się okazało, że to jest chyba mój atut. Występów mam niewiele w reprezentacji, bo jeden w pierwszej, ale tak jest.
z Koreą. Za trenera Łazarka.
Dokładnie tak. Ale wiesz, ja grałem w każdej reprezentacji Polski, jaka na tamte czasy była.
Mhm.
Ja grałem w kadrze olimpijskiej, nawet w B tak zwanej. Ja grałem w kadrach młodzieżowych, ja grałem w kadrach juniorskich. Ja mam ponad 60 występów w tych różnych reprezentacjach. To nie jest mało wcale.
Powiedz, tak po męsku, tak facet facetowi. Znalazłeś tam tą swoją miłość?
W miłości nie znalazłem, znalazłem przyjaźnie fajne. Owszem, podobała mi się tam jedna kobieta, Monika Zajączkowska, wiesz, ze Szczecina.
Mhm.
I byliśmy, no, nie, może nie zaiskrzyło, ale była taka fajna przyjaźń między nami i myślę, że jest nadal.
Zaiskrzyło? Mhm.
Natomiast, wiesz, problem polega na tym, że każdy z nas ma swoje rodziny, ma życie poukładane. Ciężko, wiesz, przesadzić stare drzewo.
Tak.
Ona ma tam swoją w Szczecinie rodzinę, dzieci, wnuki i tym się jakby zajmuje. To jest jej jakby pasja. Ja natomiast mam tutaj drugą swoją pasję, to znaczy pracę trenera. Ciągle mi to sprawia przyjemność, więc wiesz, no, co w moim wieku teraz mi da gdzieś w Polsce pracę w moim zawodzie, kiedy teraz już, wiesz, młode wilki wchodzą, świetnie wyszkoleni, nauczeni, wiesz, w akademiach trenerzy, więc tutaj nawet jest ciężko rywalizować w tej materii.
Tak.
Natomiast, wiesz, ja się spotykam, jakby odcinam kupony od tego występu.
Mhm. Od tego udziału. Mhm.
Tak, polegało to na tym, że bywałem, wiesz, w Pytaniu na śniadanie, byłem w Jaka to Melodia na przykład, gdzieś tam na jakichś biesiadach biorę udział, zapraszają mnie na jakieś wywiady, więc ja ciągle jakby no, robię kontynuację tego mojego pobytu w Sanatorium Miłości.
Mhm. Aha. Aha.
Wiesz, to był fajny miesiąc, naprawdę fajny, fascynujący miesiąc, gdzie, wiesz, musieliśmy wykonywać wiele czynności, których pewnie bym w życiu nie zrobił, bo nie byłoby mi do dni...
Właśnie miałem o to zapytać, bo to był trochę survival też, prawda?
Tak!
Ten na linię z mostu 32 metry, no.
Boże, to ja myślałem, że pampersa trzeba będzie tam zakładać, wiesz, ze strachu.
No.
Ale tam było wiele innych, skakanie jeżdżenie na koniach, skakanie, wiesz, po rozżarzonych węglach, paintballe, inne takie, wiesz, spływy kajakowe, gdzie w Potoku Górskim myślałem, że umrę z wysiłku, więc to są rzeczy, które musiałem zrobić, bo było mi głupio, że inni robią, a ja nie.
No. Tak. Tu zawodowy sportowiec, tak, sprawny i tak dalej.
Tak. Tak. Oczywiście jednej rzeczy tam nie zrobiłem, gdzie musiałem na dużej wysokości przejść park linowy, ale ja miałem zerwany bark, wiesz, a tam trzeba było bardzo mocno rękoma pracować.
Mhm. Ręce.
I Bałem się, że spadnę, że nie utrzymam się na tej jednej ręce, więc to odpuściłem takie, powiedzmy, jedno ciężkie przedsięwzięcie. No nie mogłem pokazać po sobie, że pękam.
Że pękasz. Legionista nie pęka.
<laughs> Dokładnie tak.
Andrzej, powiedz mi, ile w tym wszystkim to, co widzieliśmy na ekranie, było sztuczności, a ile autentyczności?
Wszystko autentyczne. Wszystko. Nie było żadnego reżyserowania tego.
Naprawdę?
Nie było żadnego. Czasami były sugestie.
Mhm.
Może byście porozmawiali o tym i o tym. Ja miałem w pokoju Romana, wiesz, Zagórskiego z Gdańska, starszego ode mnie o 8 lat, ale zajebistego faceta, słuchaj, znającego się na piłce, kobieciarza, słuchaj, no, znającego, mającego ze mną wielu wspólnych znajomych z piłki nożnej.
Mhm.
I
Chodźmy jeszcze kawałek.
ja tam z nim miałem, słuchaj, no wspaniały miesiąc. Rozmawialiśmy, bajerowaliśmy, jak trzeba było, to improwizowaliśmy właśnie w pokoju, czy przed kamerami. Wiele rzeczy, wiesz, wymyślaliśmy sobie i to było świetne. I to było takie, że wiesz co, ja sam się dziwiłem, że ja potrafię jakieś głupoty takie wygadywać. <laughs> Słuchaj, dziękuję Bogu, że nic mnie nie boli tak naprawdę. Poza tymi rzeczami, które wynikają jakby z mojego, wiesz, zwichnięcia zawodowego, gdzie musiałem tysiące razy łbem Słuchaj, to, że jeszcze w miarę sensownie mówię, to jest naprawdę jest duży sukces, bo ja, wiesz, jakie były piłki kiedyś, one nasiąkały śniegiem, deszczem, one ważyły po kilogram.
Tak. Tak. Jeszcze jak tam deszczem.
Jak ja musiałem tak setki razy tym łbem uderzyć, to wiesz, czasami się kotłowało.
No. Słuchaj, a znały się panie z Sanatorium Miłości na piłce?
Wiesz co, Monika się znała i się nas zna nawet. Bardzo często wymienialiśmy jakieś uwagi. Jeśli oglądała również ten sam mecz, który ja oglądałem, to wiesz, to tak, to analizowaliśmy w jakiś sposób i nawet powiem ci, że trafne jakieś miała te spostrzeżenia. W końcówce rundy wziąłem na mecz Asię Dyrkacz, tą dziewczynę z piątej edycji.
Taką blondyneczkę? Aha.
Blondyneczkę, która mieszkała 40 lat w Stanach Zjednoczonych, była tam modelką i tak dalej.
Aha. No i co, pyknęło?
Mieszka w Warszawie.
Pyknęło?
Ty wiesz, że ma coś sobie ta dziewczyna, no naprawdę.
No.
Ale poza tym jest bardzo mądra i taka zaangażowana. Ona, wiesz, otwiera jakieś fundacje, jakieś próbuje pomagać ludziom z uzależnieniami.
Aha. Aha.
Naprawdę, no. Teraz jest w Stanach Zjednoczonych, bo na lata, ma tam dwóch synów, więc lata co jakiś czas do nich, tam do Stanów. I powiem ci, że ta dziewczyna po tych 40 latach, bo ona też 40 lat nie była na meczu, była zafascynowana tą, wiesz, tą atmosferą, tą żyletą, tym klimatem, tym dopingiem, tymi piosenkami.
Mhm. Atmosferą Legii, tak? O.
Wiesz, poniosło ją. Naprawdę była pod ogromnym wrażeniem. Zresztą Jacek mówi, mój przyjaciel Jacek Kazimierski mówi, że na Legii to są najlepsi kibice i catering.
No.
I trudno tak rozgraniczyć, komu dać pierwsze miejsce, tak? Czy cateringowi, czy kibicom.
No tak, tak.
A Andrzej, czyli co? No, można powiedzieć, że znalazłeś tą miłość.
Tak, tak. Ja znalazłem miłość nawet do samego siebie trochę, wiesz.
No.
Jestem innym człowiekiem, jestem trochę pewniejszy siebie znowu, wiesz, bo ja po śmierci żony, wiesz, no, miałem 2-3 lata takie, gdzie byłem w gnoju totalnym, wiesz.
Aha. Mhm.
Ja sobie nie mogłem, nie poradziłem, byłem jak szczeniak, który, wiesz, który nie radzi sobie z życiem codziennym, z rzeczywistością taką codzienną, wiesz, gdzie trzeba było postawić, wiesz, czoła normalnie życiu, samotności i wziąć się w garść, pracować, to ja poszedłem też w drugą stronę.
Mhm.
Ja bardzo dużo piłem, ja bardzo, bardzo dużo, wiesz, straciłem miesięcy na jakieś bzdety, wiesz, ale najważniejsze, tak, natomiast bardzo istotną rzeczą jest to, żeby umieć się dźwignąć z takiego bałaganu, żeby po prostu pokazać sobie innym, że można, że życie może być fascynujące, że życie może być piękne, że życie może być takie, wiesz, dokładnie tak.
A potem ciężko z tego zaklętego kręgu wyjść, prawda? Inspirujące wręcz.
Ja się, słuchaj, ja jestem, wiesz, ja jestem ciągle dzieckiem tak naprawdę, wiesz, jestem ciągle młodym chłopakiem.
A miłość inspiruje.
Zresztą Linda powiedział, że dwóch ludzi, że mężczyzna to się rodzi albo starcem, albo młodym dzieciakiem, młodym chłopakiem. I to nawet mam gdzieś w internecie nagrane u siebie na Facebooku, gdzie właśnie on mówi o tym, że stary mężczyzna to się rodzi taki, który a nie, to kiedyś to tam było, a młody jest ciągle inspirujący, chłonący życia, chcący iść do przodu, fascynuje go wszystko.
Tak. Ja pewnej partnerce swojej powiedziałem kiedyś, ona lubi wspominać. Ja mówię, ty lubisz wspomnienia, a ja lubię je tworzyć.
<laughs> Dokładnie, i to fajne jest, no, fajne. Czekaj, żebym nie spalił. Jeremi Przybora, pamiętasz takiego faceta z kabaretu Starszych Panów?
Oczywiście, no.
On powiedział o sobie, że ciągle jest młodym chłopcem, który całe życie nie może dogonić własnych doświadczeń.
Czyli co, wierzysz w miłość?
Wierzę, oczywiście, że wierzę. Można się zakochać. Ja widziałem, widzę po naszych wspólnych tutaj przyjaciołach z sanatorium.
Kiedyś gdzieś usłyszałem, że tak naprawdę, tak do końca, bez pamięci, głęboko, nie oglądając się na cały świat, kocha się raz w życiu. To prawda?
No, wiesz co, jest to dużo, dużo prawdy w tym, co powiedziałeś, ponieważ ja jakby te moje jakby partnerki, z którymi chciał jakby przebywać, czy z nimi być w ogóle, jakby porównywałem zawsze do mojej żony, wiesz, i tutaj poprzeczka była to zawieszona, ja mówię o wizualnym spostrzeżeniu, bo nie mówię o intelekcie, o zainteresowaniach i tak dalej, mówię o wyglądzie.
Mhm. Mhm.
Moja żona była bardzo fajną babką, była wysoka, jak na kobietę, 177 cm wzrostu, wiesz. Miała piękne, długie nogi, piękne nogi miała, słuchaj.
Ty też jesteś wysoki. Ile ty masz? 1,86
Nie, ja 84 mam.
m? Aha.
Piękne włosy, stopy, wiesz, no, wiesz, była bardzo szczupła, więc no, to jest jakby też, no, jakiś wyznacznik dla jakiejś jej następczyni, powiedzmy, tak.
Tak. No ale co? Jakie przesłanie po tej rozmowie? Kochajcie i dajcie się kochać.
No, naturalnie, kochajcie, nie bójcie się, słuchajcie, żaden wiek nie zwalnia nas od tego, żeby być z kimś, żeby się w kimś zakochać, żeby dać drugiej osobie odrobinę siebie. Czy masz 30 lat, czy 50, czy 70, można to robić, trzeba to robić.
Dziękuję ci bardzo, Andrzejku.
Dziękuję.
Więc wierzmy w miłość.
Wierzmy w miłość, ona istnieje.